Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj... Tak niektórzy widzą Roberta Lewandowskiego. Prawda jest jednak taka, iż pomimo trzydziestu siedmiu lat polski piłkarz wciąż pozostaje w czołówce najlepszych napastników na świecie. Nic zatem dziwnego, iż jego wygasająca umowa z F C Barceloną sprawia, że interesują się nim poważne kluby, w tym A C Milan. Włosi wręcz marzą o przenosinach polskiego napastnika. Dlaczego Zlatan Ibrahimović chce wspierać transfer Lewandowskiego na San Siro? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o Leo Messim, który zaledwie jednym zdjęciem rozpalił marzenia kibiców F C Barcelony, furii Cristiano Ronaldo oraz o zaledwie siedemnastoletnim Oskarze Pietuszewskim, o którego walczą już kluby z Europy. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Bardzo Was również proszę o polecenie tego materiału, jeżeli przypadnie on Wam do gustu. Nie zapomnijcie również o zostawieniu kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Wspólnie z partnerem kanału Superbet przygotowaliśmy dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z kodem FOOTBALLTV możecie zgarnąć aż czterysta złotych dodatkowego bonusu. Wystarczy, iż postawicie na wygraną Polski w starciu z Maltą i jeśli Wasz zakład okaże się wygrany, to otrzymacie aż czterysta złotych. Co ważne, jest to promocja dla nowych użytkowników. Warunkiem jest jednak minimalny pierwszy depozyt w wysokości pięćdziesięciu złotych. Warto wspomnieć, iż Polacy ostatni mecz z Maltą pewnie wygrali dwa do zera. Dla przykładu ja postawiłem pięćdziesiąt złotych na zwycięstwo biało-czerwonych. Jeśli mój zakład okaże się wygrany, to otrzymam pieniądze nie tylko za wygrany kupon, ale także bonus aż czterystu złotych. Co ciekawe, nie musicie obstawiać całych pięćdziesięciu złotych, bowiem minimalna stawka kuponu, która zalicza się do tej promocji, to zaledwie dwa złote. Szczegóły oferty znajdziecie w opisie oraz przypiętym komentarzu pod filmem. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Kontrakt Roberta Lewandowskiego z Barceloną wygasa z końcem czerwca przyszłego roku. To oznacza, że już od stycznia będzie mógł legalnie negocjować z nowymi klubami. Coraz częściej pojawiają się więc pytania o to, gdzie kapitan reprezentacji Polski mógłby trafić. Sam Lewandowski na ostatniej konferencji prasowej podkreślił, że jeszcze nie podjął żadnej decyzji. Powiedział, że nie zamierza się śpieszyć i chce przede wszystkim wybrać to, co będzie dla niego najlepsze.
Nawet gdyby dziś ktoś przyszedł z ofertą, nie potrafiłbym na nią odpowiedzieć. Podchodzę do tego spokojnie. Wśród klubów, które mają być zainteresowane jego pozyskaniem, wymienia się A C Milan. Drużyna z Mediolanu w ostatnich latach chętnie sięgała po doświadczonych zawodników. Wystarczy wspomnieć Oliviera Giroud czy niedawno Lukę Modricia. Dziennikarz Sacha Tavolieri ze Sky Sport poinformował, że Milan marzy o Robercie Lewandowskim. Według jego informacji projekt sportowy Rossonerich bardzo odpowiada Lewandowskiemu, który nie wyklucza gry w Serie A przed zakończeniem kariery. W najbliższym czasie ma dojść do spotkania Pini Zahaviego, agenta Polaka z Igli Tare, przedstawicielem Milanu. Rozmowy mają dotyczyć możliwej struktury kontraktu dopasowanej do możliwości finansowych klubu. Co więcej, zakulisowo transfer miałby mocno wspierać Zlatan Ibrahimović. Legenda Milanu uważa, że Lewandowski idealnie pasuje do wartości klubu i mógłby stać się wzorem dla młodszych zawodników, tak jak on sam był w ostatnich latach. Na razie jednak rozmowy są dopiero na wstępnym etapie. A teraz pytanie do Was. Jak myślicie, czy Lewandowski powinien spróbować sił w Serie A i dołączyć do Milanu, czy lepiej by pozostał w Barcelonie albo obrał zupełnie inny kierunek? Dajcie znać w komentarzach. Leo Messi znów rozpalił wyobraźnię kibiców Barcelony. Opublikował zdjęcie z nowego Camp Nou, dodając krótki komentarz, że ma nadzieję wrócić tu pewnego dnia. Jedno zdanie wystarczyło, aby internet eksplodował spekulacjami. Hiszpańska marka posunęła się nawet do rozważań, czy Argentyńczyk obecnie grający dla Interu Miami mógłby jeszcze na kilka miesięcy wrócić do Barsy. Zainteresowanie jest ogromne, bo zdjęcie Messiego bije rekordy wyświetleń, a komentarze kibiców jasno pokazują, że wielu z nich marzy o choćby krótkim pożegnaniu na boisku w barwach Blaugrany. Problem w tym, że rzeczywistość wygląda inaczej. Mimo trzydziestu ośmiu lat Messi w M L S wciąż imponuje formą, regularnie trafiając do siatki. Liga amerykańska ma przerwę między grudniem a lutym, co teoretycznie umożliwia czasowe wypożyczenie zawodników do innych klubów. Marca przypomniała, że taki scenariusz byłby technicznie możliwy, ale wszystko wskazuje na to, że raczej nie dojdzie do skutku. Sprawę jednoznacznie skomentował prezydent Barcelony Juan Laporta w rozmowie z Radio Catalonia. Z szacunku do Messiego, naszych piłkarzy i członków klubu, nie czas na spekulacje o scenariuszach, które są nierealne. Krótko mówiąc, temat powrotu na boisko można chyba odłożyć na półkę. To jednak nie koniec wiadomości związanych z Messim. Władze Barcelony poważnie myślą o uhonorowaniu swojej legendy w inny sposób. Laporta potwierdził, że klub pracuje nad stworzeniem pomnika Leo Messiego, który ma stanąć przed Spotify Camp Nou. Kiedy projekt będzie gotowy, skonsultujemy go z Leo i jego rodziną, zapowiedział prezydent. A teraz pytanie do Was. Czy waszym zdaniem Messi powinien jeszcze raz pojawić się na boisku w koszulce Barcelony, choćby na krótkie wypożyczenie? A może pomnik przed stadionem to wystarczające uhonorowanie jego legendy? Dajcie znać w komentarzach.
Cristiano Ronaldo znalazł się w centrum ogromnych kontrowersji po tym, jak obejrzał czerwoną kartkę w meczu Irlandii z Portugalią. Wydarzenie natychmiast odbiło się szerokim echem w mediach, a portugalski A Bola określił całą sytuację jako bezprecedensową. Dziennik zwrócił uwagę, że coś takiego nie spotkało C R siedem nigdy wcześniej. W wieku czterdziestu lat dostał swoją pierwszą w karierze czerwoną kartkę w barwach reprezentacji. I to dopiero w dwieście dwudziestym szóstym występie dla Portugalii. Mówimy tu o piłkarzu, który od dwudziestu dwóch lat gra na najwyższym poziomie w kadrze. Portal Gol podkreślił, że Ronaldo stracił panowanie nad sobą, a jego występ określono jako jeden z najsłabszych na boisku w tym spotkaniu, które Portugalia przegrała z Irlandią zero do dwóch w eliminacjach do mundialu. Z kolei E S P N opisał zachowanie C R siedem jako noc furii i zdaniem piłkarz po wyrzuceniu z boiska był tak wściekły, że schodząc z murawy sarkastycznie klaskał i wykonywał gesty sugerujące płacz. Do całej sytuacji doszło w sześćdziesiątej pierwszej minucie. Ronaldo, ewidentnie sfrustrowany, uderzył rywala łokciem w plecy w trakcie walki w polu karnym. Początkowo arbiter pokazał tylko żółtą kartkę, ale po analizie V A R zmienił decyzję i wyrzucił Portugalczyka z boiska. Po obejrzeniu powtórek sędzia nie miał wątpliwości. Choć decyzja wywołała lawinę komentarzy, jedni bronią Ronaldo, a inni uważają, że kara była w pełni zasłużona. I pytanie do Was, jak oceniacie tę sytuację? Waszym zdaniem czerwona kartka dla Ronaldo była słuszna, czy sędzia przesadził? Piszcie w komentarzach. W ostatnich tygodniach coraz głośniej mówi się o siedemnastoletnim Oskarze Pietuszewskim, który wyrasta na jedno z najgorętszych nazwisk w Ekstraklasie. Coraz częściej pojawia się pytanie, czy młody zawodnik Jagiellonii już niedługo ruszy w wielki świat. Belgijskie media donoszą, że latem o jego sytuację dopytywał Anderlecht, a w gronie obserwatorów znalazła się nawet Chelsea. Kwoty, jakie padają przy jego nazwisku, mogą zbliżyć się do absolutnego rekordu Ekstraklasy. Pietuszewski nie bez powodu wzbudza takie zainteresowanie. Gra coraz dojrzalej, a ostatnio dał Jagiellonii zwycięstwo w dramatycznym meczu z Pogonią Szczecin, strzelając gola w samej końcówce. Nic dziwnego, że kibice coraz odważniej mówią o ewentualnym powołaniu do seniorskiej reprezentacji. Według belgijskiego portalu Voetbalkrant Anderlecht już w ubiegłym roku pytał o możliwość transferu, ale usłyszeli wtedy kwotę przekraczającą jedenaście milionów euro. Od tamtej pory wartość siedemnastolatka poszła w górę, a jeśli dojdzie do transferu w najbliższych miesiącach, może ona pobić wszystkie dotychczasowe rekordy finansowe w polskiej lidze.
Problem dla Anderlechtu polega na tym, że konkurencja nie śpi. Belgowie twierdzą, że sytuację Pietuszewskiego obserwują znacznie większe kluby. Wśród nich jest Nantes, a przede wszystkim Chelsea. Zainteresowanie ze strony tak dużej marki może mocno podkręcić cenę, a Anderlecht musi się zastanowić, czy w ogóle będzie go stać na dalszą walkę o Polaka. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Pamiętajcie, aby polecić ten materiał dalej. Zachęcam Was również do zostawienia kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!